Moi drodzy, zobaczcie, jest mi tak tutaj zimno. Widzicie? Tak. Para z ust leci, jest ogólnie bardzo, bardzo niedobrze. Moi drodzy, zostawiajcie szybko łapkę w górę, bo cały czas słychać, ktoś za mną chodzi. Nie wiem, co to jest, czy to są te króliczki? Uciekać mi stąd, króliku, kicku, wynocha, wynocha. O, ej, tamten... Zginął? Króliczek! Malutki króliczek zginął, jak to jest możliwe? Surowy królik. No nie, moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę specjalnie dla tego króliczka. Moi drodzy, dobijmy 6000 łapek w górę. I moi drodzy, dzisiaj bardzo ważny odcinek, bo chciałbym zrobić sobie schron. Bo jak widzieliście, naprawdę jest tutaj groźnie. A ja idę w tamtym kierunku. Mam nadzieję, że nic nie znajdę dzisiaj. O, to jest kolejny królik. Jezu, już myślałem, że coś potężniejszego, ale to króliczek, tylko czarny tym razem. No dobra, idziemy, idziemy, może znajdziemy jakieś miejsce na schron. Tak, może by było, trzeba zrobić po prostu jakąś bazę, nie wiem, gdzieś w górze jakiejś, przy wodzie. No to jest priorytet, słuchajcie, ja bym zrobił bazę, ale przy wodzie. To by było sztosik. No dobra, nie wiem, jak tam wskoczyć, pyk, dobra, jestem jak najdalej, cyk. Okej. I skakuję. Wilczek! Co ty tu robisz? Czekaj, ja mam kości. <gasps> Mam kości! Ej, ej, wilczek! Tak, mamy wilka, zobaczcie. O, i kolejny! Dobra, ej, musimy go nazwać jakoś, musimy je nazwać. O, tak, wilczki! Ciebie nazwiemy, nie wiem, Spajki, a ciebie, nie wiem, Halinka. Spajki i Halinka, moi drodzy, czy podobają wam się nazwy? Chyba że możecie nazwać je, pisząc w komentarzach. Okej, dobra, mamy tutaj jakąś jeziorko, podejdźmy tam, może się coś ogarnie. Dobra. Te dźwięki, słyszycie to? No nie. Te dźwięki są naprawdę przerażające. Dobra, ale w tym momencie po prostu będzie trzeba przejść... Dobra. Co to? Tam coś jest. Ej, tam są czerwone pochodnie. <gasps> Widzieliście to? Co tam się pojawiło? Co to jest? O kurczę. Jakaś skrzynka? Ej, a to przez to, że ja się oddalam, przybliżam, patrzcie, widzicie to? Dlatego... Wow. No dobra, ej. Dziwne. Co to za kukła jakaś tam jest? Dobra, podejdźmy do niej. O, ej, to jest dobra miejscówka na bazę, patrzcie. Ależ to miejscówka. Dobra, ej, to się tutaj osiedlę, słuchajcie. Zrobimy sobie bazę. Będziemy mogli się schować przed mopkami i tak dalej przed nocą. Może w końcu będzie można pójść spać. Dobra, Spajki i ty możecie się położyć. Może ja bym zrobił wam jakąś osobną obrożę. Jakiś inny kolor, ale to za moment, żeby się odróżniały. Ale ej, mnie to zaciekawiło, co to takiego tam jest.
Widzicie? Co to jest? Dobra, to ja tam podejdę może lepiej, żebym sprawdził dokładnie, o co chodzi z tym czymś. Dobra, moi drodzy, to jest bardzo, bardzo niebywałe, bo wcześniej czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Patrzcie, to jest jakaś kukła i ona sobie siedzi oparta o drzewo, tylko trochę daleko. No i patrzcie, ma głowę w dół. O co chodzi? Halo? Ej, no on się nie rusza, patrzcie. W ogóle bez jakichkolwiek ruchów. Co za skrzynka? Coś tam jest? Mogę sprawdzić? No dobra, w skrzyni nic nie ma. Nie wiem, no dobra, ej, halo? Pobudka! Proszę pana! Pobudka! Nie wiem, ej, ten gość tak się nie rusza. Nie wiem, ma głowę jakąś taką, no dobra. Olejmy sprawę, słuchajcie. Idźmy do mojej bazy, tam myślę, że na pewno coś uda nam się ogarnąć. No to by był hit, słuchajcie, bo ta kukła to w ogóle jakaś, nie wiem, będzie trzeba ją sprawdzić, o co z nią chodzi. Ale dobra, no czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra, jest moja baza. I jak wam się podoba? O, tutaj mamy jakieś kwiatki, przydałby się jakiś inny barwnik. No dobra. Co pieski? Co? Co się stało? Czemu tak reagujecie dziwnie? Ej, one są jakieś... Jakie ty masz oczka piękne! Halinka i Spajki, tak, pięknie, pięknie wyglądacie. Słuchajcie, ja bym zrobił tutaj po pierwsze łóżko, bo z tym łóżkiem może być naprawdę, naprawdę tutaj ciekawie, bo jak widzieliście... Widzieliście to? Tu się usunęła ziemia normalnie. Co jest grane? Nie wiem, nie wiem co to jest, ale trochę to jest creepy. Dobra, pieski, wchodźcie do bazy, ja was tutaj zamknę, bo nie mam zamiaru tutaj dłużej, słuchajcie. O, znowu coś tutaj się zrobiło. Dobra, pochodnie postawmy jedną, żeby tutaj było jaśniej. O tak, o tak, o tak. Dobra, ej, tutaj to właśnie ten dirt się jakby usuwa trochę. No dobra, mamy drzwi. Okej, to teraz już możemy sobie tą bazę jakkolwiek powiedzieć, że jest całkiem normalnie. Ej, czy mi się zdawało, ale ten clown podniósł głowę? Co jest grane? Nie, jak to możliwe? Ten clown podniósł głowę? Może wiatr tak zawiał, bo słuchajcie, wiatr czasami tak wieje, że no po prostu tą kukłą po prostu ruszyło. Ale nie wiem, ja pójdę sprawdzić, czy przypadkiem ktoś nie robi sobie jaj ze mnie. Czy to przypadkiem nie Smile? To tak mi się coś zdaje. Dobra, mam zgniłe mięso, zjedzmy zgniłe mięcho, bo powiem wam, że jestem trochę głodny. No dobra, idziemy, idziemy i co? I co? Gdzie jest? Klaunik! Klaunik!
Co? To jest jakiś klaun, kukła klauna, słuchajcie. Ty, no nie wiem, jak ja mam w ogóle... On, patrzcie, mógł jakieś by czarne oczy, żółte zęby. Nie wiem, dla mnie on jest całkiem przerażający. Ja nie mam zamiaru z nim dłużej tutaj, słuchajcie, jakoś... Nie, klaunie. Weź, czekaj, ja muszę go chyba zamurować, czy co zrobić? Nie, dobra, zostawiam go, bo jeśli to ktoś robi, no to jest naprawdę przypał. Nie, dobra, ja wracam do domu, ja wracam do domu. O! Ty, co to robi książka? Co to za książka? Zadanie numer 1? A co? Zdobądź mlecz. To dla tego klauna i do tej skrzynki mam wrzucić? What? Dobra, mleczyk mam znaleźć. Dobra, poszukajmy mlecza, czy gdzieś on tutaj jest. Od razu będę mógł zrobić zbroję. Ty, no nie wiem, czy w tym lesie znajdę jakieś mlecze. Tu żółte jakieś kropki latają, ale to nie są... O, owce. Dobra. I żółty mleczyk. Czy gdzieś one są? Nie ma nigdzie? Halo. Jak to możliwe? Hej, patrzcie! Są mleczyki, są mleczyki! Znalazłem je, spoczko, więc naprawdę całkiem niedaleko jest mleczyk. Dobra, weźmy sobie ze dwa, ewentualnie trzy. Niech zawsze lepiej mieć więcej niż za mało. No to jest taki plus. Dobra, ciśniemy teraz tam, z powrotem do tego... O! Jak się przestraszyłem! Ale się przestraszyłem króliczka malutkiego, czarnego. Dobra, lecimy dalej z powrotem do tej wody. Tam jest ten clown i on jest jakąś kukłą, którą mi się naprawdę nie podoba, powiem wam szczerze. O, dobra, mamy klaunie, proszę bardzo. Czekaj, dobra, co ja mam tu wrzucić? Mlecza. Okej, i zadanie numer 1, dobra, niech będzie, proszę bardzo, klaunie. Nie wiem, ja chcę wracać z powrotem, słuchajcie, do bazy i ją tam wykończyć. Więc nie wiem, czy jest sens, żebym jakkolwiek tutaj ogarniał jeszcze tą kukłę. Nie wiem, jak to możliwe, ale ktoś robi sobie ze mnie jaja i każe mi wykonywać jakieś dziwne, dziwne zadania. Dobra, wiecie co? Co jest dla mnie ważne? Crafting. Ja muszę mieć tutaj crafting. Słyszeliście to? Ten dźwięk? No dobra. Zróbmy może, słuchajcie, o, piecyk. O, to się jak kraftuje coś, to jest taki dźwięk. No dobra, kumam. Żelazo przepalmy i dałoby się więcej żelaza, bo mam naprawdę, naprawdę malutko. No to jest trochę przypał. No dobra. Ej, w ogóle nie wiem, żelazo... A weźmy. Dobra, ja bym oczywiście zdobył go więcej, bo mam tutaj żelazny kilof. Prawda, to żelazo to by się mega przydał. Kolejna książka przy tym redstone'ie.
Ej, ale ten clown czy przypadkiem ubrania nie zmienił? Zobaczcie, na czarno teraz jakoś taki garniturek ma. Dobra, idziemy, słuchajcie, weźmy tą książkę. Gdzie jest ta książka? Ej, nie mam książki? Halo, a nie, mam, dobra, mam. Zadanie numer 2. Co to jest? Zdobądź grzybka. Tam są grzybki, dobra, ciśnijmy, ciśnijmy po grzybki. Grzybki, grzybki, widziałem, tam są, po drugiej stronie. To jest trochę creepy to wszystko. O, tak, tutaj mam grzybeczki, super. Bardzo, bardzo pięknie. Dobra, muszę się posilać zgniłym mięsem, rozumiecie to? Zgniłe mięso muszę jeść, fu. Dobra, weźmy te grzybki. Okej, grzybulce są. I teraz idziemy do klauna. Dobra, fastem, fastem do niego, szybciutko, szybciutko lecimy. Musimy wykonać jego drugie zadanie. Tylko... Jezu, czy ta zorza polarna przypadkiem dla was się nie wydaje jakaś dziwna? Że ona wcześniej tak nie wyglądała. No dobra, cyk, okej, okej. Dobra, o, jestem, pyk, na samą górę, o, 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 dobra. Jesteśmy tutaj. What? Czy ten clown przypadkiem się nie ruszył? Ej, on był czarny ubrany! On wcześniej miał głowę w dół, a teraz oczy mu się zaświeciły. O kurde! To jest creepy. Nie wiem, czy ja mam wykonywać te zadania. Patrzcie, on coś wskazuje. Mój domek? Jak ty wskazujesz mój domek? Patrzcie. Jak to możliwe? No dobra, wrzucam tego grzybka i zadanie numer 2 i patrzcie, one znikają z tej skrzynki. O kurde. Nie, to jest po prostu jakaś chora akcja. No nie, nie. Dobra, szybko, szybko, szybko zawijam. Nie wiem, nie mam pojęcia, co ja mam z tym zrobić, moi drodzy. Dobra. Wracam do bazy, słuchajcie, nie wiem, czy ja mam iść spać, czy co. Nie wiem, nie da rady w ogóle iść spać. Zaraz wam pokażę, nawet się położę. I patrz, będę leżał, słodkich snów, postęp dokonany. I zobacz, będę leżał i leżał i leżał. I nic się nie zrobi. Nic. O, coś słyszałem. Coś słyszałem. Czy to przy... O, patrzcie, nade mną się coś rusza. Nie, szybko drzwi muszę ogarnąć. Drzwi szybko. Bez drzwi to jest trochę creepy. Jezu, ten dźwięk. Dobra, szybko drzwi, cyk. Dobra, okej. Dobra, jest szybko. Drzwiczki, pyk. O, teraz się trochę bezpieczniej czuję, powiem wam szczerze. Dobra, ale gdzie jest clown? Czy on tam się coś zrobiło z nim? Dalej wskazuje. Dalej wskazuje na mój domek, patrzcie, nie. On jest mega przerażający, nie mam zamiaru z nim dłużej tam, słuchajcie, jakby się, nie wiem, kolabować czy coś takiego, kolaboracji robić z nim. Dobra, ej, może kolejne dziś zadanie znajdziemy. Tu jest! Nie, dobra.
Kto to rozstawia? Czemu ktoś ze mnie sobie takie jaja robi? Zadanie numer 3. Zdobądź wiadro lawy. Ja, dobra, wiaderko weźmy. W ogóle ja nie wiem, dlaczego ja te wykonuję zadania. Może to Smile dla mnie robi jakieś trole. Wiaderko lawy, gdzie ja lawę znajdę teraz? O nie, może gdzieś tam. Dobra, pójdziemy po tą lawę szybciutko. Może w tą stronę jakoś? Nie wiem. Lawa. Jak myślicie, czy ten clown się ruszy po raz kolejny, jeśli tylko wykonam jego zadanie? Tam jest lawa, błagam, niech będzie lawa. Jest lawa! Jest lawa. Pięknie. Wilczek, nie rób tego, nie skacz! Wilczek! Nie skacz, nie, masz tutaj poczuł, Jezu. Chodź, psinka. O tak. Zobaczcie, mam pieska. Dobrze. Dobrze. Kolejną psinkę, zobaczcie, tak, tutaj o, przy lawie był piesek. Chodź, idziemy. Chodź, idziemy, psinka. Chodź, chodź, psiutek. Dobrze, idziemy teraz oddać te wiaderko lawy, bo powiem wam szczerze. Piesek! Czemu się... Co? Jak on się spalił? On w lawę wszedł i... Przecież jak... Patrzcie, jak ja tu lawę mam. Jak ona powstała? Patrzcie, tam się coś pali. Dobra, nie, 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 ja zawijam stąd. Ja zawijam, coś chore, ten las jest przerażający. Mroczny las. Bardzo mroczny. Dobra, szybko, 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 szybko do tego klauna. Chciałem powiedzieć do tego bałwana, ale ten klaun... No, czy to... Czy... Ale to jest niemożliwe, żeby kukła jakieś takie rzeczy robiła. Dobra, idziemy, idziemy. Tak jest, patrzcie na to. Dobra. O! Patrzcie, on się przewrócił, ten klaun. Co? On leży? Klaunie. Patrzcie. O kurcze. No dobra, widzicie tego klauna? On teraz leży. Masz tu wiaderko, tak jak chciałeś. Dobra, zadanie numer 3 chyba wykonane, powiem wam szczerze. Że chyba jest wykonane. Dobra, ja zawijam. Nie, nie, nie. Okej, nie, już 3 zadania wykonane. Dobra, nie wiem, tutaj jest coś. O, jest, patrzcie, kolejne zadanie. Czy to będzie czwarte? Tak, czwarte. Zdobądź trzcinę. Trzcinę, dobra, trzcina. Słuchajcie, czy ona... Tam jest! Tak, ja ją wcześniej gdzieś zauważyłem kątem oka, więc podejdziemy, od razu ją zdobędziemy. Czekaj, tylko czy ja mam pochodnie, żeby było jaśniej, dobra. Będzie trochę jaśniej, będzie trochę szybciej. Dobra, idziemy po tą trzcinę. Musimy oddać również tą trzcinę tam do tej skrzyneczki przy tym klaunie. Dobra, pyk.
Okej, mamy trzcinę, weźmiemy jej więcej, bo ten clown ciągle jakieś zadanka wymyśla. Nie, to jest, powiem wam szczerze, mega, mega przerażające. I ten clown, który się zmienia, rusza. Nie wiem, jak to jest możliwe, przecież to jest jakaś kukła. Ty, czy go teraz nie ma w ogóle? Nie wiem. Ty, nie ma go! Gdzie on jest? Może gdzieś za drzewem? Nie ma klauna? Dobra, trzcina cukrowa. Niech będzie, masz. Albo jedną tylko mu damy. Jedną mu damy i książkę oddam. Dobra, masz, zabieraj to. Dobra. Wiecie co, w takim razie ja wracam do domu. Wezmę się trochę tam, nie wiem, ogarnę, wezmę, zbuduję jakąś bazę czy coś. No i moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Zostawiajcie łapencję w górę i w bazę. <gasps> Co? Jak to możliwe? Patrzcie, ten klaun śpi na moim łóżku. Nie, czekaj, nie. Dobra, szybko, piesek, szybko drugi piesek. Nie, ja zawijam stąd, zawijam stąd. Chodźcie pieski, wychodzimy, wychodzimy. Szybko, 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 nie. Widzieliście, co się dzieje, ten klaun mnie prześladuje. Nie, to jest naprawdę przerażające, on teraz spał w moim łóżku. Nie, nie mam zamiaru dłużej z nim tam, nie wiem, się spotykać. Moi drodzy, zostawiajcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji, do zobaczenia w kolejnych filmach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa, bo to co się dzieje, to jest jakaś masakra. Pa, pa.